Oho!
Moje uszy nie istnieją.
O!
Co?
O!
<laughs>
Jezus.
O kurwa. W ogóle będziemy mieli...
No.
O! No kurwa mać. <laughs>
A nie, nie mogę ci zrobić, czekaj. Przy tym warsztacie. Aha, no tak, bo warsztat inaczej działa.
O! Kurwa mać!
Jak no to prze... O! Jakubie! Tam jest... Ała! Tam jest, Jakubie, czterdzieści sępów na tej wieży.
A bez kitu, no? Na pewno.
Jakubie, bo tu... O, ile ich tu idzie!
Co ty pierdolisz?
Jakubie, powodzenia tam na dole ci życzę.
Kurwa, ty no zaraz jest dwudziesta druga, pomóż mi!
Ale chodź do góry.
No idę, idę. Ale mi tu kurwa skrzeczał, zaraz się posram, człowieku.
Chodź, chodź, chodź. O, Seven Days ogólnie nie jest straszny.
Dobra, zamknij mordę.
<laughs>
<laughs> O.
Tepy!
Dobra.
Chodź tutaj.
<laughs> Jak go odbił.
<laughs> Wiecie, y, mogę pójść.
Też idziesz w bieganie, czy?
Ale ty wiesz...
Okej.
Co ty walnąłeś?
Ja, <laughs> tak, tak, to ja może.
Myślałem, że sobie jak tutaj...
<laughs> Kurwa, słyszałeś ten krzyk?
No słyszałem.
<laughs> Rozumiem.
Możemy się powoli zbierać, Jakubie. Chodź.
No nie wiem, kurwa. To było przejście? Kurwa. A. Ty, ale popierdala.
O!
Ty.
Pomóż mi!
Ostrożnie, ostrożnie.
Pomóż mi!
Padł, padł. Wal chuja. O kurwa!
I... O Jezusie!
Bigo, bigo, bigo!
Ała!
Jeszcze, kolejny, kolejny! Kurwa! Fuj, fuj.
Do góry, do góry, do góry, do góry! Skakuj tu, Jakubie!
A! Już powoli możemy się zbierać, bo to był...
<laughs> Ja mam pomysł.
O!
Oj!
Co on zrobił? Co to jest? <laughs> Michael Jackson!
Ale okulary znalazłem, Jakubie, mocne.
Oksy? Pokaż oksy.
No.
O, tu można kupić. Totalny sztos. A mo jak to rozjebiemy, to kurwa dropnie? Oła!
Ale debil.
Od kiedy to tak działa?
Potrzebny mi miód.
<laughs> No nie mam.
Jakubie. Potrzebny mi miód. O!
<laughs> Gdzie oni są?
O! Wszędzie.
A, ale nie, nie mogą przejść tutaj. O! O! Dobra, cofnij!
Nie mogą.
O kurwa!
Nie mogą przejść tutaj.
<laughs>
Jak coś, to jest bezpiecznie, bo nie mogą przejść. <laughs>
Kurwa, sęp wleciał przez dziurę, uważaj. Za tobą, za tobą, za tobą, chodź.
O!
<laughs> Dobra, mam ich. O, kurwa mać!
Co się stało?
Ja pierdolę.
Aha, mam wstrząs, mam wstrząs, Jakubie.
<laughs> Ja przeskoczę tu?
Chodzić.
O kurwa! Ja pierdolę! Dobra.
Zamknij to.
Ja bym tam wszedł.
Gdzie?
No tu.
Leć. Powodzenia ci życzę.
O kurwa!
Jakby zacznę budować takiego bezpiecznego w miarę miejsca, żeby tam po prostu wejść na dach, wziąć swoje itemy i tam się zabudować.
Aha. Rozumiem. A ja?
<laughs>
<laughs> Ty kurwa.
A ty idziesz po swój lód, chyba tak się umawialiśmy, tak?
<laughs> Kurwa. No.
O!
Ty. <laughs> O pizdę, kurwa.
Mam, mam szesnaście H P.
<laughs>
Miałem jeszcze pół kilometra.
Zrobiłem dobry pomysł?
Widzę, Jakubie, że masz tam dobry gaming.
<laughs> No, co mam zrobić?
Spocony tam jesteś.
<laughs> Kurwa. Dawaj tu do mnie, dawaj do mnie.
Baba!
Ja, ja mam dojebaną miejscówę.
Ale ja nie mam nic do bicia.
<laughs> Dasz radę, dasz radę, dasz radę.
Ty wraca.
Wierzę w ciebie.
Ona mnie zabije!
<laughs> No mocna jest. O! Krwawisz? <laughs> Nie chcę ci nic mówić. <laughs> Proszę, kurde, to... Jakie są w ogóle kary teraz? Za umieranie?
Kary?
No.
Znaczy teraz nie będziemy mieli, bo jesteśmy chyba w pierwszym dniu. A nie, dzień trzeci.
<laughs>
E, <laughs> nie, bo to jest tam. Jesteśmy skrytobójcami.
Jak ty biegasz? Czemu ty taki mały jesteś? Ty nie biegasz na kucka?
Nie. Ciemałem to jest...
<laughs> O co chodzi?
Ciemałem to zaleta.
Ej! No dobra. <laughs> O co chodzi? Ty kurwa.
To jest... Nie, ty jesteś ze mną równy.
Ale dlaczego ty taki kurwa... Ty... Nie, na kuca, nie, ale biegałem tak samo jak ty.
Rozmiar nie ma żadnego znaczenia.
Ty, <laughs> o co chodzi?
<laughs> Bo jestem mały, dlatego mnie nie widać.
Czemu ty tak popierdalasz tak szybko? To masz tego... <laughs> Samo biegamy.
Moje nogi są krótsze, nie, nie potrzebuję się tyle męczyć. <laughs> I to. Raz ze mną i subuk. siedem dni. Nie, pewnie nie, bo jak on gra w Hunta, to znaczy, że gra z Wiktorem.
Rogalik? Z bratem. Z Wiktorem? Aha, że- aha.
No ta, no siedzą na komendzie, no po drugiej, po dwóch stronach biurka.
<laughs>
Oni mają w dupie te zgłoszenia.
Maciuś, mów. Jak więcej życie. Ty, a jak wbiję level...
Skrytobójcami nie potrzebujemy.
<laughs> A jak wbiję...
Biegnij za mną.
<laughs> Czemu, czemu ty tego? Co ty kurwa robisz? <laughs>
Czasami, żeby przeżyć, trzeba jeść rośliny.
Kurwa, i co ty robisz? <laughs> No, no to jest ugięte kurwa kolana, nie?
Ja po prostu cicho chodzę. Bij babę. Nie trzeba jej bić.
Nie trzeba.
Ona mnie po prostu nie widziała.
Żeby wytrzymać. Z tym stylem biegania, <laughs> kurwa, pewnie...
Niska temperatura nie jest mi straszna.
<laughs> Jakie mądrości na dzisiaj macie?
<laughs> Biegu zawsze moją zaletą. Chodzę po wodzie niczym Jezus.
A biegasz?
Biegam niczym Usain Bolt. Góra nie jest mi straszna. Tatry, piękne miejsce. Aha, odwrócił się i mi hita sprzedał od razu.
O kurwa! O kurwa, tam jest niedźwiedź w klatce.
Jak to? No.
No. A jest w ogóle co je bić, kurwa? O, umarłem. Co się stało?
Niedźwiedź!
Co zrobił?
Tu wyszedł!
Jak to wyszedł?
Wyszedł! Ty śmieciu! Ale Jakubie, one teraz są na dole, nie wiem, czy ty rozumiesz powagę sytuacji.
Wydaje mi się, że rozumiem.
No. Powodzenia ci tam życzę, Jakubie.
Dzięki. Siema.
O, o to ty! Boże, przestraszyłem!
Mam jukę, soczek. Golden Roda. No, gigamasno. O kurwa, ty!
O kur... O kurna!
To na dole?
Ej, niedźwiedź się zrespiły!
O kurwa!
<laughs>
<laughs>
O.
Teraz. <laughs>
Co to jest za glory hole? Słyszę psy. Wito!
Przyjechał.
No z roboty wraca. Oj!
Ja nie mam miejsca na coś w ogóle, ja bym się w ogóle zrzucił.
Grzyby!
Ja bym się zrzucił najpierw i potem tu wrócił.
A zrzuć to ty się kurwa z trzeciego piętra.
<laughs> Dobra. Okej.
Oj, on jest silny.
O kurwa, ty! Ja!
I trafić jeszcze w niego trzeba.
No wiem! No, <laughs> nie wiem, jak on co to drzewo. <laughs>
Nie, dostał po...
Czym się różni? Aha, wood shapes i frame shapes. Aha, bo wood to jest... Aha, okej, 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 okej.
Bo u, to już jest u, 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 wiesz co?
Mhm.
U, u, zro...
<laughs> Wiem, wiem, spokojnie.
Po prostu słowa brakuje, dobra.
<laughs> Jasne.